Druga runda Driftingowych Mistrzostw Polski w Kielcach jesteśmy, tor super, najszybsze wejście tak naprawdę w roku, jeden z fajniejszych torów, ale na kwalifikacjach trafiamy deszcz. Część zawodników jedzie po suchym, ja trafiam na mokre, w pierwszym przejeździe no wybieram, można powiedzieć, trochę złą linię i wypadam, więc dostaję 0 punktów, więc ten przejazd się robi bardzo trudny. Stres zawsze jest, jak masz pierwszy przejazd zerowy, no to wtedy ten drugi przejazd jest trochę decydujący, być albo nie być, ale też nie możesz popełnić błędu, a musisz utrzymać linię, więc było to stresujące, ale jesteśmy w grze, więc te kwalifikacje może nie poszły dobrze, ale jestem na pewno z nich zadowolony. Bardzo skomplikowany weekend, zakwalifikowałem się jako ostatni, więc było bardzo na styk. No i dzisiaj pary trudne tak naprawdę, bo mieliśmy po prostu trochę defektów i takich mechanicznych w samochodzie i przez to trudno się jechało. Problemy z wyświetlaczem, później ze skrzynią biegów i to wszystko trzeba było połączyć. Tutaj chłopaki mieli dużo roboty, ale na koniec wszystkie pary tak naprawdę bez większych błędów.
Teraz będę miał przejazdy z Kubą Przygońskim, więc z nim zawsze jest trudno, bo jest jednym z najlepszych zawodników albo najlepszy. No zobaczymy. Już jest bardzo dobrze, jak jest top 4, to już jest super.
Mi bieg nie wszedł, nie wiem, na prostej, więc byłem blisko, bo byłem czujny, ale straciłem połowę i później musiałem gonić i nie doszedłem w połowie patelni i wtedy do tamtej, więc...
A znowu na rozpędzie jak jechałeś jako pierwszy, wiesz, to jak zmieniasz bieg, ci łupie z wydechu, ja mówię, kurde, przepiłem mnie ten bieg, nie? <laughs>
Fajnie, naprawdę fajnie.
Fajnie, fajnie, też mi się podobało.
Kolejne zwycięstwo w tym roku, co pozwala nam trochę bezpieczniej, można powiedzieć, myśleć o reszcie sezonu.